Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wy pytacie, my odpowiadamy. Chciałabym dzisiaj Państwu powiedzieć o peelingu fenolowym. Peeling fenolowy jest to głęboki peeling medyczny, który złuszcza zarówno naskórek, jak i skórę właściwą aż do jego warstwy siateczkowatej. Jest to najmocniejszy obecnie na świecie peeling, jaki istnieje. Już pod koniec dwudziestego wieku peeling fenolowy, fenol, był punktem zainteresowania wielu chirurgów plastyków i dermatologów. Dawniejsze formuły peelingu fenolowego były o wiele bardziej stężone, co wiązało się z dłuższym okresem rekonwalescencji oraz szeregiem działań niepożądanych. Obecne nowocześniejsze formuły peelingu fenolowego są już udoskonalone. Stężenie fenolu może być, zaczynać się od piętnastu procent i dalej idąc do trzydziestu procent, kończąc się na sześćdziesięciu procentach. Te formuły są bardzo bezpieczne dla pacjentów. Oczywiście to nie znaczy, że nie ma okresu rekonwalescencji, natomiast zakres efektów niepożądanych jest o wiele mniejszy. Zabieg przez to jest bardzo bezpieczny dla pacjenta i często wielu pacjentów decyduje się na tę terapię w celu usunięcia zmarszczek. Jak działa peeling fenolowy? Tak jak już wspomniałam, peeling fenolowy jest to peeling medyczny, który złuszcza skórę do poziomu warstwy siateczkowatej skóry właściwej. Jest to dosyć mocne złuszczenie, ale przez to produkcja kolagenu następuje zarówno na poziomie naskórka, jak i na poziomie skóry właściwej. Dzięki peelingu fen-, peelingowi fenolowemu możemy skutecznie pozbyć się głębokich zmarszczek, możemy, możemy wypłycić blizny potrądzikowe oraz również zniwelować efekty fotostarzenia się skóry. Obecne nowoczesne formuły peelingu fenolowego różnią się zawartością fenolu i przez to możemy wykonać zabieg przy użyciu peelingu fenolowego na poziomie naskórka, jak i skóry właściwej. Przez to peeling może być to peeling średnio głęboki, jak i głęboki. Osoby w wieku dojrzałym, jest to świetna grupa pacjentek, którym często polecam wykonanie tego peelingu jako terapię łączone. Często łączony jest ten peeling z liftingiem chirurgicznym operacyjnym. Ja na pewno w swojej praktyce będę go łączyć z zabiegiem Easy Lift, który pięknie wykończy mi cerę. Czy peeling fenolowy jest bezpieczny dla każdego rodzaju skóry? Decydując się na peeling fenolowy, warto udać się do specjalisty, który zna się na tych peelingach, ponieważ nie każdy rodzaj skóry, nie każdy pacjent jest odpowiednim pacjentem na tego typu terapię. Pacjenci o cie-, o ciemniejszej karnacji skóry, tutaj odradzałabym wykonanie tego peelingu, ponieważ przy użyciu takiego zabiegu u takich pacjentów może się pojawić ryzyko odbarwień skóry. Również pacjenci z zaburzeniami rytmu serca, z zaawansowaną cukrzycą czy ze stanami zapalnymi skóry powinni tutaj rozsądnie rozważyć, czy ten zabieg jest dla nich odpowiedni. Jak przebiega zabieg przy użyciu fenolu? Zabieg przy użyciu fenolu wykonujemy najczęściej w znieczuleniu nasiękowym, ponieważ przez około piętnaście sekund po aplikacji fenolu pacjent odczuwa dosyć mocny ból. Tak więc ja polecam podanie znieczulenia nasiękowego. Oczywiście można wykonać również ten zabieg w znieczuleniu ogólnym. Sam zabieg polega na dokładnym odtłuszczeniu całej skóry. Peeling nakładamy warstwami przy użyciu patyczków kosmetycznych. Pierwszym etapem nałożenia peelingu jest zeszronienie skóry, następnie następuje jej zszarzenie, a końcowym etapem zabiegu jest obrzęk. Kolejną rzeczą, którą musimy zastosować po tej procedurze, jest nałożenie taśm na okolice, gdzie był podawany peeling, aby zwiększyć absorpcję peelingu. Po zabiegu pacjent idzie do domu, natomiast dostaje tutaj od lekarza jeszcze galusan bizmutu. Jest to substancja, która działa odkażająco i ściągająco i pacjent musi codziennie, regularnie nakładać ten galusan bizmutu na całą twarz w miejscach, gdzie był wykonywany peeling. Pierwszą kontrolę pozabiegową umawiamy się z pacjentem na trzecią dobę po zabiegu. Później codziennie pacjent wysyła lekarzowi zdjęcia, aby pokazać, jak skóra się przebudowuje i goi. Kolejną kontrolę ustalamy sobie po siedmiu dniach od zabiegu. Efekt maski, który jest widoczny po zabiegu, utrzymuje się około siedmiu dni. Po siedmiu dniach pacjent zaczyna sobie już regularnie nakładać wazelinę i w ten sposób ściąga całą maskę z twarzy. Też warto o tym pamiętać, że już na siódmą dobę po zabiegu oczywiście pacjent może nałożyć sobie odpowiedni korektor, aby przykryć zaczerwienienie skóry. Bardzo ważną rzeczą jest to, że peeling fenolowy jest to bardzo głęboki peeling medyczny, który może być wykonywany tylko i wyłącznie przez lekarza odpowiednio przeszkolonego. Chciałam też Państwu opowiedzieć, na jakie obszary twarzy czy ciała można stosować peeling fenolowy. Peeling fenolowy stosowany jest tylko i wyłącznie na obszar twarzy bądź szyi. Nie stosujemy fenolu na ciało. Kolejną rzeczą jest to, że możemy zdecydować się na wykonaniu fenolu na całą twarz, aby ją, aby wykonać resurfacing całej twarzy, wygładzić głębokie zmarszczki oraz uzyskać efekt napięcia skóry. Natomiast możemy skupić się na poszczególnych obszarach twarzy. Możemy wykonać fenol na okolice oczu, jeżeli borykamy się z wiotkością skóry, z drobnymi, z wieloma zmarszczkami, czy mamy tak zwane worki pod oczami. Kobiety, pacjenci, którzy mają tak zwany kot kreskowy, czyli zmarszczki palacza, to jest również świetna, świetna metoda na pozbycie się tych głębokich zmarszczek nad górną wargą, oraz pacjentki, które mają dosyć dużo drobnych zmarszczek na całej twarzy. Wykonując fenol na, na poszczególne obszary twarzy, jest to zabieg mało inwazyjny w tym sensie, że po zabiegu oczywiście skóra jest zaczerwieniona, natomiast rekonwalescencja jest o wiele krótsza, jeżeli miałabym to porównywać do fenolu położonego na całą twarz. Warto również też pamiętać, że wykonując fenol na całą twarz, gabinet musi być wyposażony w kardiomonitor, aby regularnie obserwować pracę serca. Jak długo utrzymują się efekty po aplikacji peelingu fenolowego oraz czy zabieg można powtórzyć? Jest to częste pytanie, które otrzymuję od Państwa.
Badania pokazują, że efekty, które możemy uzyskać po peelingu, po peelingu fenolowym, utrzymują się około dziesięć do piętnastu lat. Jest to zabieg tak jednorazowy, możemy ten zabieg powtórzyć, ale myślę, że po około dziesięciu latach najszybciej. Po jakim czasie od aplikacji fenolu możemy cieszyć się efektem, który uzyskaliśmy po fenolu? Tak naprawdę już po dziesiątej dobie od zabiegu, kiedy zejdzie opuchlizna i ten cały strup pozabiegowy, który możemy sobie złuszczyć wazeliną, widać piękne wypłycenie zmarszczek, skóra jest pięknie napięta, zniwelowane są przebarwienia na twarzy. Natomiast jedyną rzeczą, którą tutaj musimy dać trochę czasu skórze, jest efekt zaczerwienienia, który, który może się utrzymywać jeszcze do pół roku od zabiegu. Oczywiście pacjenci mogą sobie to przykryć różnymi kosmetykami. Można również włączyć zabiegi laserowe na zniwelowanie zaczerwienienia czy rumienia skóry. Natomiast pełny efekt zniwelowania zaczerwienienia skóry minie po około pół roku. Otrzymałam od Państwa również pytanie, Pani zadała mi pytanie, czy efekty po, po serii zabiegów laserem frakcyjnym można porównać do efektu, jaki można uzyskać po fenolu. Laser frakcyjny służy do przebudowy skóry, natomiast rekonwalescencja jest dosyć duża. Badania pokazują, że wykonanie serii zabiegów przy użyciu lasera frakcyjnego daje mniejszy efekt końcowy niż wykonanie jednego zabiegu przy użyciu fen- peelingu fenolowego. To świadczy o dużej skuteczności i trwałości efektów, jakie możemy uzyskać, poddając się terapii peelingiem fenolowym. Czy peeling fenolowy jest bezpieczny? Peeling fenolowy jest bezpieczny, jeżeli zabieg wykonany jest przez lekarza, który jest odpowiednio przeszkolony do wykonywania tej procedury, ma odpowiedni sprzęt, w tym między innymi monitor, który koordynuje pracę serca. Oczywiście podkreślam, że fenolu nie mogą wykonywać kosmetolodzy ani kosmetyczki. Jest to jedyny na świecie peeling medyczny, który może wykonywać tylko lekarz. Powikłania, które mogą być następstwem wykonania peelingu fenolowego, najczęściej wynikają z nieprzestrzegania zaleceń pozabiegowych. Ważne jest tutaj nastawienie pacjenta, który, który musi być w regularnym, stałym kontakcie z lekarzem i musi bardzo dbać o to, aby przestrzegać wszystkich zaleceń pozabiegowych. Ponieważ jeżeli pacjent będzie drapał skórę, będzie chciał za szybko ściągnąć maskę, mogą niestety pojawiać się blizny. Ale to nie wynika z tego, że to jest efekt niewłaściwego podania fenolu, tylko z tego, że pacjent nie przestrzega zaleceń pozabiegowych. Czy po peelingu fenolowym można się opalać? Absolutnie nie, ponieważ jest złuszczona cała warstwa naskórka, jak i skóry właściwej. Skóra musi się porządnie wygoić, zregenerować i wystawienie, jakby ekspozycja twarzy na promienie słoneczne może spowodować, że na twarzy pojawią się bardzo szybko przebarwienia. O tym warto pamiętać, decydując się na zabieg peelingiem fenolowym.